Ja mam mnóstwo zdjęć Nuski w telefonie, ale nie mam żadnego dobrej jakości i takiego, na którym jesteśmy we trójkę. My ją wzięliśmy z, można powiedzieć, takiej interwencji, na którym były cztery psiaki. Po tam badaniach u weterynarza wyszło, że uratowaliśmy jej życie. Jest takim bardzo pozytywnym, dotykowym psem i po prostu nie wyobrażam sobie życia bez tego wariata.
Jula wielokrotnie mówiła mi o tym, że bardzo by chciała sesję, więc uznałem, że sesja będzie super dla niej. Przed samą sesją najbardziej się bałem, że po prostu będzie sztucznie, że, że będę musiał się bardzo wysilać, nie udawać, że jest mi okej, ale tego zupełnie nie było. Sesja była bardzo luźna. Prosiliśmy, żeby nie było za dużo pozowanych rzeczy, bo nie jest to nasz świat i, i Magda jak najbardziej nas posłuchała. Sesja polegała na takim klasycznym spacerze. Było po prostu luźno, przyjemnie i, i naturalnie.
Są jeszcze piękniejsze niż się spodziewałam. Przede wszystkim są takie, jak chcieliśmy i to jest bardzo ważne. I myślę, że jak się patrzy na te zdjęcia, no to no widać tam po prostu nas, takich jak, jacy jesteśmy i jaka jest Nusa. Jest zawarta cała jej słodycz, szaleństwo i ta nasza miłość całej trójki do siebie. Najbardziej w pamięć to mi totalnie zapadło to zdjęcie, jak mamy te ręce trzymamy i ona ma swoją łapkę na naszych i po prostu ma te uszka położone, wygląda jak taki zgredek słodki i taki języczek wystaje, pamiętasz? Jest takie słodkie. Plan przede wszystkim jest to taki, żeby sobie e, na pewno udekorować mieszkanie tymi zdjęciami.
Czekaj chwilkę może. Coś się zakrztusiło.
Kłaczek.
Wszystko okej? Wszystko okej?
Przerwa techniczna na kłaczka. Dostaliśmy w ogóle te zdjęcia w takim bardzo fajnym momencie, bo zbliżają się święta. To jest najfajniejszym prezentem dla dziadków, zdjęcia wnuczki. No i proszę, mamy prezent z głowy. No i co, no będę przeglądać je po prostu codziennie, za każdym razem jak będę szła spać, będę sobie myślała, jak jesteśmy piękni, jaką mamy wspaniałą córkę, psią. I tyle. I tak do kolejnej sesji po prostu.
Uważam, że Magdę bym jak najbardziej polecił znajomym, ze względu na to, że wydaje mi się i dla nas była bardzo elastyczna. Bardzo nas pytała o wszystko, wysyłała nam propozycje zdjęć, wysyłała nam dużo propozycji lokalizacji i, i jest to niby oczywiste, ale jednak ta sesja czuliśmy, przynajmniej ja czułem, ale czuliśmy cały czas, że jest naszą sesją, a nie, że jest sesją z psem, na którą sobie ktoś obrał pomysł i, i my po prostu go wykonujemy.